Pam, pam, param, pam, pam, o, param, pam, pam, param, pam, pam, param, pam, pam, param, pam. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu. Jej! A! Tu, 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 ru, tu, tu. Tu, ru, tu, tu, ru. Tu, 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 tu. Niegrzeczna dziewczyno. Tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, tu, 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 ru, p. Tu, ru, dum. Tu, ru, dum. Tu, ru, dum. Burum. Pym, pym, pyrym, pym, pym, pyrym, pym, pyrym, pym, pym, pyrym, pym, pym, pyrym, pym. Pym, pym, pyrym, pym, pym, pyrym, pym, pym. Nie mogę. Tu, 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 ru, tu, tu, tu. No kuźwa mać. P, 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 R, R, P, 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 R, R, P, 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 R, R, P, P, R, R, P, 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 R, P, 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 R, R, P, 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 R, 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 R. Gin, kobieto. Tu, tu, ru, tu, tu. Aaaa, ty. Nie, fuck. No. Nie. Uwaga, chodzę. <laughs> Dobrze, że to są Szwedki. <laughs> Jakie ja mam fajne znajomości? Giń. Nie rozumiem ich w ogóle, a zajebiście się z nimi gra. To jest właśnie fajne. O. Ha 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 ha. Ha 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 ha. Fu. Ha, musi mnie dogonić. Bawić się w berka ze Szwedkami bezcenne. Ja wiem, że dużo powtarzam, skąd one pochodzą, ale podoba mi się to. Lepiej się gra niż z Polakami. Dobra, dosyć tego pieprzenia, trzeba coś robić. Ona stoi sobie, tak, ja wezmę i jestem sympatyczna. Ona się pyta, czy co? Tak. Bardzo. Dobrze, że umie po polsku. Bardzo.
Tyry, tyry, przecież nie będę jej obrażał. Jak widzicie, że Polacy są chociaż trochę mili, a nie takie chamy z bloków. Szybko to ginie, ginę od takiego głupiego miecza. Elsa, chodź tu szybko. No ty. Zaraz zginę. No patrz, dwie dziewczyny, a ginę co chwilę. Chyba, że to chłopaki. Nie, to dziewczynki. To muszą być dziewczynki. No kurde, <laughs> o, specjalnie się mi tu schowały. Nie! O, przepraszam. Nie, takie piękne nie można bić, ale się zdarza. Oj, patrzcie, ona mi pieprznęła. Ale szwedzki jest trochę dziwny. Niektóre są słówka ważone, na przykład nie wiem, co to znaczy. Nie możesz opuścić. Po angielsku piszę, ale tak, to. Co to się za chwilę respi? Nie wiem, blok złota. Czekaj, zajdą tu zaraz, czekajcie. Blok złota. Ciekawe. O, stop. Mam masło. O. Fuck! No co mam jej podpowiedzieć? No tylko rozumiem tak, nie i takie to. No napiszę jej tak, że ją lubię. Lubię cię. Jesteś bardzo sympatyczny. Dobrze napisałem? Dobra. Dobra, nie zrozumiała do końca. A jej nie lubię. <laughs> Chociaż no, nie znam. Na z łuku ją pierdzielę. Nie ma to jak się zaprzyjaźnić podczas grania w gierkę taką o.
Nie, ty kurde, Wiem, zachowuję się, jakbym miał... Nie wiem. Nie wiem, jak się zachowuje dziesięciolatek, ale zachowuje się, jakbym miał 10 lat co najmniej. No, dobra, zginę. No, ale bardzo, bardzo mi się cieszy. Bardzo mi się podoba to granie na tym serwerze. <clears throat> Jest to dużo atrakcji. Tylko jest whitelista i ja jestem na niej zapisany, nie wiem jakim cudem. No gin ty. Ja to gadam sobie. Ja się boję tam schodzić. Nie idę tu. No, będzie nudny odcinek. Nie. Łoż ty. Tu schodzę sobie po drabince. Ty, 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 oj. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty. <laughs> Ja cały czas idę, idę na moje i nie umiem. Resetting ważony. Co to znaczy ważony? Muszę sobie sprawdzić. Wszystkie. Muszę się nauczyć szwedzkiego, jak chcę z nimi gadać. Albo przynajmniej angielskiego do porządku, bo to będzie mi łatwiej dla mnie. One sobie razem chyba na Skype'ie gadają. Oj. <laughs> Ja zabiłem, ale jej tamtej nie. Ty, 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 ty. Oszustka. I... No. I co? Gdzie one są? Idą, idą. Co stało? Ja się boję normalnie ich. A to są tylko dziewczyny. Znaczy w sumie no, tylko. Dziewczyny są nawet czasami silniejsze od chłopców, no. Nie ma porównania. Znaczy jest porównanie właśnie, że ona ma chyba więcej żyć, bo ją szybciej zjadę, a tamtej nie. Chociaż nie wiem. Fuck! Jak to?
Ha. <laughs> Nie no. <laughs> Jestem za ścianą. No ty, ty, ty. You can love OBS. O. Myślałem, że wyszło. No to ginę, no. Dobra. Chodź. Gin. Jestem brutalny, tak. Od razu. Chodźcie szybko, szybko. Nie obijać się. Epic fight. Ty, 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 ty. Myślałem, że ją zabiłem. Za chwilę mnie zabijają. Hehehe. Nie można się pocieszyć? Że zabiłem fioletową laskę. Fioletową laskę. No to to jest coś. Ty co tam idziesz do góry? Przecież mnie tam nie ma. Aha. Jestem wesoły, przecież ty jesteś dziewczyną, a nie... O, ona nie umie poprawnie gramatycznie mówić, ale umie. A ta w ogóle nie umie, haha, ha, ha, ha. Dlatego tamtą bardziej lubię. O fuck. Haha. Tylko na takie coś tam, że nie mogę na spawnie atakować, dobra. <laughs> Fight. Aj, on ich jest dwóch i one są dwie i ja nie mam szans zawsze. Jestem cienki bolek. One są jak jeden dobry gracz, czyli facet. We dwójkę. No. Okej, dlaczego? Dlaczego? Dobra, to kończymy odcineczek. Myślę, że taki odcinek mi się podobał. Nawet nie musiałem się przedstawiać. Także to by było na tyle. Cześć.